Ból, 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 wers, ból, wers, ból, ból, ból.
Zapraszamy.
Bulwers, G, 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 Games. Na kanale Bulwers Games, Bulwers Games, Bulwers Games. Bulwers Games. Bulwersgames. Zapraszamy do oglądania.
Siemanko, ze strony Kamilos i...
Kamilos. <laughs>
<laughs> No i Slin?
No i Slin. I to jest...
I wróg! No zabił mnie!
<laughs> No i wróg.
Dzięki. <laughs>
I to jest kolejny odcinek z Battlefield 3. Jesteśmy znowu na Close Quarters, jednak na innej mapie.
Tak, na złomowisku, bo Daniel lubi.
To jest mapa złomowisko. Ja lubię w ogóle Close Quarters, fajne jest.
No i lubi Daniel złomowisko, także... Bo tam dużo fajnych rzeczy.
No też kanały.
No, kanały też są dobre.
No.
Takie klimaty dla Daniela specjalnie wybieram.
Tutaj jeps. No i dupa i znowu zginąłem. Ogólnie mało osób jest na tym serwerze coś.
Jak mało.
Ale w sumie na taką mapę to
Klasycznie do trybu gry.
na takiej mapie to wystarczy. Ale powiem ci szczerze, że trochę mało.
No właśnie. Kurde. Tu wróg idzie. Kurde, nie trafiłem. O fuck, o fuck, o fuck. Bije mnie coś z góry.
Jezu!
<laughs>
Ja z tego spasa to ja cisnę mocno. Mniej więcej. Jak na moje standardy, to wiesz.
Pas? A to ty grasz, że no to widzisz? Teraz coś z Shoguna grasz. A nie grałeś nigdy.
No nie grałem. Bo chyba zacząłem grać z Shogunem wtedy, jak my tego edita robiliśmy.
No i widzisz. No i widzisz, coś przeskoczyło ci w biodrze.
Kuźwy mancien.
<laughs>
<laughs> Kuźwy mancien.
Fucking macken.
Uważaj! Z boku! Kurde, gdzie on jest? Gdzie on jest? <laughs> Jezu, ja strzelałem na oślepa i tak dostałem jakąś asystę.
Zabiłem go. Tylko ja mam Usasa. Ej, patrz, ja mam shotgun Uber Hardcore. To jest Usas.
Ej, czekaj, czekaj, to słyszałem, że coś strzelało.
To jest full auto. A pierdzieli strzelało.
Nie, dobra. Na górę chodź. O nie! B przejmujemy, chodź.
O fuck! Zabrili.
Przejmuj B.
No zabili mnie.
Kurde, w ogóle dla mnie ta czułość myszki teraz jest za duża, bo za dużo graliśmy w Medal of Honor i teraz dla mnie jakby ta czułość myszki taka jest taka inna.
No, chyba za mała.
Właściwie za dużo dla mnie. O, zginąłem. Ty też zaraz zginiesz, patrz.
Nie, zabiłem gościa.
3, 4.
I drugiego.
Ała! No kurde, zrespiłem się na ciebie, od razu strzelają. Kuźwyn!
Co ja odwaliłem z noża, go zabiłem? <laughs> Jezus Maria.
No kurde, nie respcie się, no! Jezu, jakie debile, czemu mnie respią? No nie respcie mnie, debile cholerne, głupie.
Co? Mnie też!
<laughs> Jezus Maria, no nie wiem.
<laughs> O Boże.
Ledwo, ledwo przeżyłem po prostu. Ale ci debile, kurde, grać nie umieją.
Kurde, tu jest tak ciemno jak w dupie u Żumyna.
<laughs>
O, zjechałem sobie gdzieś. A ja tak!
To jest nasz żumyn. Znaczy, no, ja mówiłem na murzynów żumyny.
No bo żumyny...
Bo to jest moim zdaniem lepsze określenie.
No właśnie, tak fajniej brzmi. Tak bardziej słodko.
Przecież z kropką. <laughs>
A my umiemy pisać ci przez szyję z kropką. Ja, kurde!
Nie, ten shotgun powinien na hita brać, a nie.
No to jest 100 levelowy, to się nie li...
<laughs> Co?
<laughs> Kurde.
Dobra, wezmę może tego Shugona, może z tym mi się będzie grało lepiej.
Kurde. Po co z tym zwlekać?
Na górze są. Ej, chodź tu, na górze są.
Powiedz to.
I teraz. Motherfucker, lecę. Duża puła. A, widzisz, zabiłem. Dobra, przejmujemy.
Daniel, wiesz, że...
Okej. Bum. Co? Nie trafiłem. O, trafiłem. Ale, bo dostałem asystę.
No.
Znaczy, że trafiłem.
Ale ten shotgun nie jedzie. To jest takie full auto. Shotgun.
Jezu, z góry, z góry, z góry, z góry.
Aha, a ja z dołu napiszczę.
Patrz, gdzie jest góra, a gdzie dół.
No spierdzielaj mi.
Rozróżniasz górę, dół.
Co ty głupi?
Czekaj, na górze, na górze. Dobra, zginął.
Dobra.
Dobra, chodź tutaj, tędy.
Idźmy przejmować kontrolny punkt.
B. No dobra, na B.
Dupa.
Tędy. Tutaj będą.
Oj, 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 oj.
Uważaj, teraz będą wychodzić. Nie, dobra. Przejmujemy. O, widziałem kolesia. A, Sakaraman! Dups!
<laughs> Ja tylko gdzie? A no. Pff.
<laughs> I tak w dupę dostał. Dobra.
Jest.
O, w dupkę. <laughs>
Jesteśmy w dupkę.
Dobra. Coś nam dobrze idzie. O dziwo, coś nam dobrze idzie w tym BF-ie teraz.
Gówno niedobrze idzie.
Mieliśmy przerwę.
Aha, mam lepsze staty od ciebie i kurde.
No bo ja przejmowałem więcej flag.
A, dobra.
Bum, bum.
Kurde. Dobra.
Aha. A co to po prostu shotguna, że tak...
No to jest usas. To jest największy uber hardcore w BF-ie.
A.
Jak na bliski dystans to nie ma, nie ma. Żaden shotgun taki nie weźmie.
Nie ma, nie ma.
No nie ma, nie ma. Po prostu nie ma.
Dobra, to przejmujemy to teraz. Uważaj tam z tego, ja patrzę z tej strony.
No.
Dobra, biegniemy.
Patrzyliśmy chyba we dwóch z tej samej strony. <laughs>
<laughs> Teraz znowu B przejęli, no. My tak, patrz, my tak się cofamy.
No krążymy, krążymy.
Na A i na B. Na A i na B.
No i dobrze. Ja idę tamtędy. Aha, to już widzę, że dedłeś.
Nie.
Jak to? To czemu zniknąłeś gdzieś z mapy?
Kuźwa mać, dobra, teraz ginąłem. <laughs> Dobra, ja się respię.
Shit.
W ogóle my już mamy podobny level, za niedługo będziemy mieli taki sam level w Medal of Honor jak w BF-ie, a w BF-a gramy bardzo długo.
Łohoho!
W BF-a gramy bardzo długo, a
O, przejęcie flagi. No mów.
to tylko potwierdza to, że w Medal of Honor o wiele szybciej się wbija level niż tutaj.
No, ja już w BF mam 30, więc...
Jaki? W BF-ie masz 43.
A ja co ja powiedziałem? Mi chodziło o tego, o Medal of Honor.
No 30, ja tam mam 28, czy tam 6, czy tam 7. <laughs>
Shitter, motherfucker.
A tutaj mam który? 30, któryś tam. 33 chyba.
No. Czyli jeszcze 10 leveli i będę miał taki sam jak tutaj w BF-ie.
Shit!
Mam 11 HP, nie wiem, czy coś z tym zrobię. Aha! Dobra.
Nie, ja nic z tym nie zrobiłem. Ja po prostu biegłem przed siebie, może akurat jeszcze kogoś by się zabiło, ale nie.
Kurde.
Ale ten, kurde, fajnie się z shotguna jedzie na tej mapie.
No. Jakbyś Usasa odblokował, to chłopie.
Jezu, co jest? Z góry napierdziela! Napierdzielają. Strzelaj, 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 strzelaj.
Ale gdzie? <laughs> Kurde, ja nikogo nie widziałem.
No z góry, no ze schodów, no.
<laughs> Ja nikogo nie widziałem.
Tam te żółte schody.
Tu jakie żółte tutaj wszystko jest.
Dobra, już zginęły. Zginęli.
Jep.
Dobra, nagle.
Ażomenów.
Widzę ich. Gdzie ja jestem? Ja pierwszy raz tutaj jestem. Chyba. Nie, już tutaj byłem.
Ach, te nieznane zakątki map, Daniel.
Ach, nie trafiłem. A to jest tutaj! To przecież ja tutaj byłem milion razy już. Żal. Myślałem, że tutaj pierwszy raz jestem.
Dobra. I A przejmuję.
<laughs>
I wszyscy A znowu przejmują.
A B już przejęli tamci znowu. Dobra, to biegniemy teraz na B znowu.
Gonitwa.
I tak w kółko będziemy tu krążyć aż do końca. W ogóle ile no... O Jezus Maria. My całego meczu tutaj nie nagramy.
Aha!
My całego meczu tutaj nie nagramy, bo to będzie za długo trwało, bo zobaczcie, ile tam ticketów jest.
No. Także ja chcę powiedzieć, Daniel...
Także no.
Kurde, no nie powiem tego, już to jest chamskie.
Dobra, biegniemy. No. No co teraz A znowu przejęli? Nie, B też przejęli. O fuck, źle jest. No żal, kurde, cofie mnie, cofie mnie, cofie mnie, cofie mnie. Cofie mnie. No kurde, ratunku.
Dobra, zabiję go.
No dupa cholera. Było ich tam pięciu i <laughs>
<laughs> Bo to będzie... <laughs>
Jezus Maria. Kurzyni mnie tata, jaha.
A! No tak, asysta 95, temu tylko 5 HP żeś zjechał. <laughs> Jaka chamska dobitka.
A ty. Bum. <laughs> Shotguna powinno do hita brać, kurde.
Co to jest za realizm? Gówno nie realizm, kurde, to powinno na hita brać.
Właśnie, a widziałeś, jak snajperka strzela? Z barety, patrz, kurde, bareta ma pociski jak kurde w czołgu w rzeczywistości, a tutaj ten pocisk leci, kurde, 2 minuty.
Taki realizm BF jak kurde w babci z. Przecież pierdzielą, że BF jest taki realistyczny, jak kurde nie zabije na hita z shotguna, nawet ze snajperki, no.
No.
Powiem, myślcie kurde logicznie ludzie.
I bareta, ale bez barety! Z barety, tutaj to jest to M90 czy 9, coś tam, kurde. Ta ostatnia snajperka to, kurde, jest jak bareta.
Jak czołg, kurde.
No właśnie, jak czołg, kurde. Tego nic nie przebije, a mimo to i tak tego się przecież nie zabije. I jeszcze na dodatek widzisz ten chamski pocisk, jak leci. Jak ktoś siebie strzeli z barety, to ten pocisk leci, to sobie możesz się odsunąć, kurde, i dupa. Wow.
Ktoś do mnie napisał, a chyba wiem kto. A raczej.
A raczej co?
<laughs>
<laughs> Żumen jakiś?
No. Z Afryki, który... No, spotkałem go akurat jak byłem.
Przygarnąłeś go? Dałeś mu jeść?
W Aremyce byłem.
Tak? Jak tam?
Nie.
Co? To czemu w Aremyce są żumyny?
No.
Boże. To chyba jakieś takie...
Kurde, jeszcze dzwonią.
To chyba oswojone. Co ja pierdzielę?
Szlak. No kurde, nie dzwońcie. <laughs> To jest to, jak się ma, kurde, tego Skype'a dla widzów, kurde. Wtedy wszyscy dzwonią.
<coughs> Kurde. Ja nie wiem, mam na nie przeszkadzać.
Uhu, duber kill.
Pozdrawiamy widzów, którzy do nas właśnie dzwonią.
<laughs> A to nasza wina, bo mogliśmy pójść na Skype'a naszego prywatnego.
Kurde! Tam po co? Ja tam mam na nie przeszkadzać, to mi tam nie przeszkadza. <laughs>
W ogóle najlepsze jest to, że my mamy niby Skype'a prywatnego, ale my ciągle siedzimy na tym publicznym. Praktycznie. Na tamte prywatne już nie wchodzimy w ogóle. Na pewno mamy już tam ze 150 wiadomości, kurde.
No pewnie tak. Tylko siedzimy cały czas tutaj, bo widzowie są ważniejsi od...
Nie, ale tutaj na tym też mamy ludzi, tak, co tak sobie gadamy sobie.
No, ale to mało.
No.
Praktycznie połowy nie mam.
Taki pelow.
<laughs> Wiem, o co ci chodzi. Myślałem, że chodzi ci o ten, o taką ciężarówkę pelot.
<laughs> Nie.
<laughs> Pelow.
Nie będę robić tutaj reklamy, nie? Bo nie wypada.
No właśnie.
Bo nie, on nie wyraził zgody, żeby reklamować jego kanał. Bo...
<coughs> Kurde!
Najlepsze było to, a nie. <laughs> Najlepsze było to, a nie. <laughs> Boże.
O ja przejmuję punkt. Dryn, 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 bum.
Ja pierdzielę.
Hej, hej, hej.
Deryn, deryn, deryn.
Dryn. <laughs>
Dyryn, dyryn, dyryn. Kurwa.
Kurde. <laughs>
Niech to szlak, gdzie my jesteśmy? O, wiem już gdzie. Uha, ha, ha.
Wiem, gdzie oni są, kucha, hi, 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 hi.
A, widziałeś to, jak go zabiłem?
Kurde, a ja tutaj full auto już waliłem.
Dobra, teraz tutaj amadafaka! Kurwa, zamandę.
Matmenia barandin rasra.
<laughs>
Co?
Dobra, no szybko przejmuj to, przejmuj.
Jest.
Jest, dobra, biegamy szybko. <laughs> Teraz tutaj będzie, uważaj. I 3, 4.
O kurde!
Mówię ci, że tutaj będzie, bo ja mam aimbota.
Skoczył mi na ryj!
Aimbota miałem. <laughs> A, mówię ci, że tam wyskoczą i wyskoczyli.
<laughs> Co?
To ja aimbota.
Dobra, zobaczmy, jakie stat... O, ja jestem pierwszy! Co?
A mam lepsze staty od ciebie, żal. Żal by to wziął.
No bo ja asyst mam dużo.
Kurde, no spas. Się spasł.
Kurde, ile ja mam asyst? Gdzie to pisze w ogóle?
<laughs> No właśnie nie piszę.
<laughs>
Pewnie w cholerę, ale nie piszę.
No lol. <laughs> Jo, ile ja mam asyst? O kurde, ale nie piszę.
Kolejny minus. Nie piszę, ile mamy asyst. <laughs> My to w każdej grze dopatrzymy się.
Musimy wycenić grę.
<laughs>
A BF chyba teraz za 3 dychy kosztuje.
Nie, 80 zł.
Ale nie, bo gdzieś była promocja. Kurde!
Dobra, to ja patrzę z tej strony.
Daniel.
<clears throat> Dobra. Przejęliśmy. No mów to, co chciałeś, kur...
Kurde nie! To jest odrażające. Zabiłeś go?
Nie, <laughs> właśnie on mnie zabił. Ej, dobra, ile już nagrywamy? W cholerę czasu już nagrywamy. Dobra.
Dobra, to chcę tylko, Daniel, ci powiedzieć.
Więc tym akcentem, dzisiaj pro akcentem kończymy ten odcinek. Tak naprawdę zobaczcie, jesteśmy praktycznie najlepsi. No prawie. O kurde, ja mam statę na minucie. Dobra, pierdzielić to. Jakoś to było. Na pewno lepiej nam poszło niż w tamtych odcinkach, co było. O dziwo. Także no, także ja się żegnam już z wami i cześć. Ja jestem Szlan.
A ja, że przegrałem zakład, muszę powiedzieć, Daniel, że cię kocham.
Ja pierdzielę, ja to wytnę. Ja raczej to wytnę.
<laughs> Tak, ty to wytniesz.
Dobra, to ja jestem Szlan, on jest Ślimodaka Feneken i cześć.
No, jestem Carmen Semilow. Co?
Cześć, motherfucker.
Dobra, to jestem Kamilow, a to jest Slinow.
<laughs>
Dobra, się.
Co? Ja nie jestem.
<laughs> Dobra, cicho bądź, ruski. Siemanko, z tej strony Kamilos,
I Slin, a to jest nasz kanał
w którym zawsze jest dobra zabawa. Jeżeli ci się spodobało, to zachęcamy do lajkowania i subskrybowania.
lajkowania i subskrybowania.